Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Mattan był ojcem Jakuba, Jakub ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus zwany Chrystusem. Tak więc od Abrahama do Dawida jest w sumie czternaście pokoleń, od Dawida do niewoli babilońskiej czternaście pokoleń, od niewoli babilońskiej do Chrystusa czternaście pokoleń. Dziś w Kościele czytamy cały rodowód Jezusa Chrystusa. I często się zastanawiamy w sumie po co, po co nam słyszeć te wszystkie imiona. Manasses, Ezechiasz, Achaz, Jotam, Ozjasz, Asa, Azor. Jest wiele różnych bardzo głębokich spraw, które tak naprawdę tam są zawarte. Bardzo ciekawą sprawą są imiona kobiet, które akurat zostały wymienione, czyli prababek Jezusa. Warto pod różnymi kątami je zgłębić, ale dziś zastanówmy się nad jedną sprawą. Chrystus nie wyrzeka się swoich korzeni. Chrystus jakby przez słowa świętego Mateusza przyznaje się do absolutnie wszystkich przodków, których ma, a wielu z nich nie było najlepszej postawy reprezentantami. O wielu z nich Pismo Święte mówiło, że był to jeden z najgorszych ludzi chodzących po ziemi albo czyniący to, co złe w oczach Pana. A jednak Chrystus postanowił wejść w taką rodzinę, bo to jest kwintesencja tego, co się zaraz wydarzy. On wchodzi w rodzinę ludzką, taka jaka ona jest, i on ją po prostu przemienia i zbawia. Na tym mu jedynie zależy i dlatego stał się człowiekiem. Chciejmy w najbliższe święta to czcić i być Jemu wdzięczni za to, że przyszedł do nas takich, jacy jesteśmy.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.